Hej, cześć. Witam Was, moi drodzy widzowie. W końcu udało mi się wyjść na spacer, na grzyby. Przyjechałem na pod zielonki. Jest ze mną Nejruńka dzisiaj. No i powiem Wam, poprzedni tydzień to był taki, że nie miałem jak wyjść na grzyby. Dzisiaj jest niedziela. W końcu udało się. W sobotę byłem w pracy, więc <clears throat> nie miałem długiego weekendu. No ale dobrze, że się udało wyjść. Chociaż dzisiaj na trochę. No i jest ze mną koszyczek mini. A jak jest koszyczek mini, o, to jest i gerlach. No i coś zaczyna się dziać. Patrzcie, jakie tutaj fajne podzielonki mamy. O, tutaj dwie, tutaj jedna. Ja jestem, ja wiem ile, z 5 minut temu wszedłem do lasu. Tutaj taka przewrócona. Ciemno w lesie jest, pogoda pochmurna. O, tutaj jest kolejna. Myślałem, pojadę na ryby, ale jakoś późno wstałem. Myślę, nie, no trzeba jechać do lasu. Może jutro się uda na ryby wyskoczyć, albo pojutrze. Zobaczymy, jak to będzie. No ale na razie jestem w lesie. No i trzeba ciąć grzybki. O, dzisiaj mam ze sobą statyw, także będzie dobrze, myślę. O, kleszcze chodzą. Kleszcze, kleszczyki. Nejri, chodź tu do mnie. Chodź, przywitaj się z widzami. Nejra. Nejra. Cześć, Nejrucho moja kochana. Powiedz dzień dobry widzowie, tak? <laughs> Zabiegana. Biegła kawałek drogi, co? No. O, no dobra. Zrywamy te o, piękne ślicznotki. Tutaj, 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 tutaj już stare, suche są.
No co, Nejrucha? No, uważaj, co ty? Co ty? Lubisz tak, jak ja cię czochram, lubisz. Nejruńka, kochana. Tak? O, o, najlepiej. Wywalić się kołami do góry. <laughs> No dobra, zmykaj. Idź, zostaw grzyby i zmykaj. A jeszcze tutaj jest jedna. No dobra, coś tam może ciachniemy. O, jak się uda. Jak telefon nie będzie padał. O, jest dobrze. No i co? Patrzymy. Ciach. Zdrowa. Tyle, że z dziurką. Dziurka musi być. Cyk. Zdrowa. Kurczę, jeszcze jestem w takich sosenkach. To tak zaciemnione, że normalnie flash się odpalił. No. O, i już jest parę grzybków. Ale idę jeszcze w inne miejsce. Tam co ostatnio byliśmy z żoną. O, jeszcze tutaj jedna się schowała, patrzcie. W mchu jaka siedzi. O, już jej bieda tu. Dobra, niech ona siedzi dalej tu. W sumie pokręcę się. Może gdzie coś się jeszcze trafi z tego miejsca. O. Ogólnie to dzisiaj fajna pogoda na rybki jest. Tylko mówię, późno wstałem, miałem tydzień taki, że trochę pracowity. Myślę, nie będę ja się zrywał z samego rana. Wstałem, zjadłem śniadanie, wypiłem kawę. No i można ruszać powoli. O, a tutaj tropy łosia są. Patrzcie, jaki trójkąt odbity. O. Zaraz sezon na rosochy się zaczyna. Mam nadzieję, że coś się uda w tym roku podnieść. Byłoby fajnie, no ale będzie widać. O, taki las. I tam były te pod zielonki.
Patrzcie, jakie tutaj ślicznoty rosną. Ale duże jakie. Spójrzcie. To moja dłoń, a tu jakie piękności. Jedna. Druga. O, jest i czochrunia. Nie idź tu, nie idź. Nejruńka, nie idź tu. Patrz, jakie grzybki. No, nie gryź. Czekaj. O, trzecia. Czwarta. Patrzcie, jak w mchu się schowała. Jakie długie nóżki. Piąta. Tutaj szósta. Ale mega, mega wysyp. Tutaj coś mamy, ale to już nie. Zdrowa. O, nawet z bliźniakiem. <laughs> Co tam widać coś jeszcze? Czy nic? Na razie chyba nic. Dobra, będziemy ciachać je. O, tak to zrobię. O. I ciachamy. Gerlach niezawodny. Patrzcie, jakie ładne. Czyściutkie. Takich piasku nie znajdziesz. O, coś pięknego. <clears throat> O, to jakaś. Oho, największa? Nie, no zdrowaśna. Widzicie? Zdrowaśna. Ale fajne. To ok. To też. Piękności. Tutaj. Od razu pobieramy z mchu. No, a byłem, a chyba nie mówiłem. O, taka o. Byłem na opieńkach, jeździłem sprawdzić to, co tą sałatkę z tego, z zielonek robiliśmy z żoną, co mówiłem, że na drugi dzień pojadę. No i byłem na opieńkach, ale nic nie nagrywałem, no bo nie ma ich. Nie wiem, o co chodzi z tymi opieńkami. Mówię, były tam nieraz poprzednie lata. O, i tam mamy. Patrzcie, jakie rosną fajne pod tym. Pod tym świerkiem. Spójrzcie.
Jakie dwie zarazy tam siedzą. <laughs> Dobra, trzeba je chwycić. No i wracając do tych opieniek, to mówię, byłem, no ale nic nie tego. Gdzieś kolega mówi, on tam gdzieś pod Buk jeździ, no to tam w jego rodzinnych stronach pokazują się. Znaczy pokazują się, już dawno się pokazały. No a u mnie tutaj na puszczy nie mogę znaleźć. Są miejsca, no ale niestety. Niestety nie mogę znaleźć tych opieniek. Patrzcie, jakie ładne. Tam pewien pan prosił, żeby pokazać, jak wygląda opieńka. No i niestety. Niestety, ale no nie mam jak. Musicie zadowolić się pod zielonkami, ale myślę, że i pod zielonki są super mega. Są piękne, spójrzcie. Opieńki też są ładne, każde grzyby są ładne. Chyba że już jakieś takie rozkapciałe, nie? O, spójrzcie. No, czyż ona nie jest piękna? Piękny grzybek. I smaczny. Zrobiliśmy tą sałatkę z żoną, no to niebo w gębie, jak to się mówi. Paluchy lizać. O, dobra, trzeba się pokręcić jeszcze tutaj. Bo patrzę. Miejscówka obiecująca. Sypie pod zielonkami, o. Ja to powiem wam, czemu to tak jest. Bo u mnie koszyk jest mini i są pod zielonki. Jak wezmę ten maxi, no to nie mogę nazbierać grzybów. No ale dobrze jest. Ogólnie sam spacer po lesie, spacer w terenie, to jest to. No. I tak to się na chwilę obecną przedstawia. Coś tam się pokazuje, jakieś tam grzybki są. Myślę, że powinno być ich więcej troszkę. No ale tutaj nie ma gdzie pod krzeczkami. Nie widać z tyłu. Nie widać. No dobra. Jak co, to do później. Taki gąszcz.
Spójrzcie, koszyczek już coraz bardziej wypełniony grzybami. Coraz więcej jest. No i w końcu się trafiła i ona. Gdzie ona jest? Tutaj się schowała. Patrzcie, jaka piękna zieloneczka. O, coś pięknego. O, od razu ją ciachnę. To zdrowa, zdrowa. Nie wiem, czy tutaj to nie jest zielonka. Ale o, jest i druga, patrzcie. W sumie tu trzecia. Tutaj jedna, spójrzcie. Ale ślicznota. Patrzcie. Patrzcie, jakie piękności. Jakie ładne grzybki. O to chodzi. Wszystko o to chodzi. Że są śliczne. Śliczne zieloneczki. Patrzcie, co tu się dzieje. O, ta będzie piękny, pewnie gruby korzeń miała, a jak? Coś pięknego. Dobra, to bachniemy tu. Chodzę, może ja wiem. Tutaj na 100 metrach kwadratowych. Kwadratowych. Może 100 metrów przyszedłem tam stamtąd. I tak koszyczek oto się zapełnia. No dobra, ciachnę je. O. Zdrowa. Na bank zdrowa. Ale ślicznoty. A jak ładnie w sałatce się prezentują. Kolorowa taka sałateczka. A pyszota jaka. O. Dobra, to bachniemy tam. Niech leży. Jest tych podzielonek. Nie ma co mówić, że nie. No bo jest. To tu jedna, tu jedna. Najlepsze to jest to, że już przysiądę, je tnę, wstanę, opuszczę znowu głowę i znowu wyrastają pod nogami. O, patrzcie, o, tutaj jedna, tutaj już starsza, druga, tutaj jest ich. Można nazbierać trochę.
A grzybki smaczne. O, patrzcie, jaka tutaj rośnie. O, jest tu kolejna. I tutaj. Jest ich, jest. No dobra, będę. Tutaj już taka starsza, to nie będę jej brał. Ale te wezmę. O, jedna. Tutaj druga. W lesie ogólnie to fajnie, bo cicho. Jak jechałem, to widziałem jeden samochód tylko. Czyli ludzi za bardzo nie ma. Może powyjeżdżali ze względu na długi weekend. O. Cyk. Tutaj to. O. I tu. Jest ich. No dobra, będę ciachał. Nejra. Patrzcie, kto tam stoi. Coś niucha. Niedawno co ciąłem te grzybki, patrzcie, kolejne. No ile ja odszedłem? 3 kroki. Tutaj. O, ta to już, a to siwucha nawet. Ta to siwucha. Niech ona tu zostaje, ale to nie to. Jakoś ciężko. Patrzcie. 1, 2, 3, 4, 5. Patrzcie, co tam rośnie. Ale nie o to chodzi, nie chciałem wam tego pokazywać. A i tu jest. Patrzcie. A. Ale to nie o to chodzi. Nie o te grzybki, bo chciałem wam inny pokazać. Tam ciąłem te zieloneczki, tylko kurczę, czy ja ją znajdę. Zaraz jest. Patrzcie, jak się schowała. Widzicie? Wychodź. Wychodź, ślicznotko, bo na pewno będziesz śliczna. O.
Jest kolejna zielonka. Mech jakiś. Jest mech. Yta mech. Jest i mech, jest i zielonka. Ale patrzcie, tu jedna zieloneczka. Ja już na kolanach chodzę. O. Trzeba na kolejniki jakieś ogarnąć. Tutaj kolejna podzielonka. Ale dzisiaj to jest super. Patrzcie. Tutaj. Idę tamte powyrywam. Cały czas w jednym miejscu krążę. Calutki czas. Tu. Tutaj. I tutaj jest ona. Wychodź. O. Jaka malutka, fajna. Coś pięknego. Coś pięknego. Teraz tak. Tutaj jest. Tutaj. Jest tutaj. O. No i idziemy do tych ślicznotek. Pokażcie się dla mnie. Pokażcie się dla mnie. Patrzcie. Spójrzcie, co tu rośnie. Normalnie mega, mega grzybki. Takie ładne zieloneczki. Znając życie, wyłączę telefon. Zaraz kolejne się pokażą. Dobra, to trzeba wziąć, zanieść tam i może coś ciachniemy. Już coraz bardziej kolorowo się robi w koszyczku. Że zdjęcie jakieś na miniaturkę będzie. Co? Ciach, ciach. Cyk. Zdrowiutka. O, kolejne. Będziemy ciąć od razu.
No i jak tu sytuacja się przedstawia? Elegancko. Sama zdrowotność. Tu. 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 Nie, tutaj. A jeszcze raz ją ciachnę. O, nie, zdrowa. Zdrowa, zdrowa. O, kolejna zdrowa. Stój. Kurczę, nie chcę się statywu wyciągać. Za ciężki telefon mam i się macha. Dobra, już sobie poradzę. Tutaj, tutaj i tutaj. Ta ślicznota zdrowa. Ta też zdrowa. I ta też zdrowa. No, tak to się właśnie prezentuje. Zbieranie grzybków. Zielonek pod zielonek. Patrzcie, są i kolejne podzielonki w koszyczku. Więcej jak, no może nie więcej, ale połowa koszyczka jest. Jest i czochrunia nasza. Tak, Neiris. No, patrzcie, ile ich tu rośnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć sztuk w jednej kupie. Koło takiej obrzuski. Powiem wam, że będę uciekał już do domu. Tymi oto podzieloneczkami zakończę już ten film. Jak się podobało, to wiadomo, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I jak co, to do usłyszenia. Pozdrawiam.